Jezus nieraz mówił trudne rzeczy do ludzi, ale On po prostu kochał i nieraz ze łzami w oczach mówił, dlatego że każdy człowiek dla Niego był pełen wartości. Wiecie, dlaczego dzisiaj tu jest Rafał, Renia i Kornelia? Bo któregoś dnia na swojej drodze spotkali takiego Jezusa. Zobaczyli na Niego i powiedzieli, jeśli chrześcijaństwo ma takiego przywódcę, jakim jest Jezus, jeśli Jezus jest wszystkim i On mnie odkupił i oddał swoje życie, to jak nie oddać Mu swojego życia? To jest właśnie ta lekcja. W podsumowaniu, wiecie co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć coś takiego. W Chrystusie przejawia się czułość pasterza, miłość rodzica oraz niedościgła łaska litościwego Zbawiciela. To jest podsumowanie w waszych podręcznikach. W Jezusie przejawia się czułość pasterza, miłość rodzica oraz niedościgła łaska litościwego Zbawiciela. Widzicie, to jest właśnie piękno chrześcijaństwa, które w Chrystusie Jezusie powoduje, że możemy za Nim podążać. I właśnie między innymi dzisiaj jest wśród nas właśnie Krinal, Aman i Raina. Raina to jest ich córeczka. Coś więcej powiem o nich, a więc Raina, dzisiaj będę się modlił o błogosławieństwo, żeby Bóg dał, obdarzył jej rodziców i ją wielkimi łaskami i błogosławieństwami. Jej rodzice pochodzą z Indii. Aman pochodzi z kultury hinduskiej, Krinal jest wyznawczynią dżinizmu. W Polsce mało praktykują swoją religię. Od roku są sąsiadami Magdy i Eliasza, mieszkają blisko siebie. Tym sposobem nawiązali kontakty, stali się też przyjaciółmi i wyrazili takie pragnienie, aby ich córeczka Raina była błogosławiona w chrześcijańskim kościele. Mówi, przebywamy w tej kulturze i chcielibyśmy dzisiaj, oni niekoniecznie myśleli, że to będzie dzisiaj, ale tak się udało to zorganizować, że to jest dzisiaj. Chcieliby, aby właśnie ich córeczka Raina była pobłogosławiona w kościele chrześcijańskim. Dlatego właśnie chciałbym prosić ich tu do przodu dzisiaj, aby podeszli. A więc bardzo proszę, Krinal, to jest właśnie żona Amana, a także Reina. Chodźcie tutaj i Magdę proszę, która będzie im tłumaczyła. Chodźcie tu do przodu. Tu sobie stańcie, tak, z tej strony. Tu jest niebezpiecznie, bo tu jest woda, ale wy tu sobie tu stańcie. Tu sobie tak stańcie obok. Magda będzie wam tłumaczyć, nie za blisko, żebyś nie wpadł. Tak. <laughs> <laughs> Jest mi bardzo miło, że jesteście tu dzisiaj z nami. Tak w zasadzie nie znamy się, ale myślę, że tak jak poznaliście się z Magdą i z Eliaszem, będziemy mieli okazję poznać was w przyszłości bardziej, bliżej. Cieszę się, że waszym pragnieniem było to, aby dzisiaj modlić się za waszą córeczkę Reinę. Chcę to uczynić. Zanim jednak to uczynię, pozwolę sobie przeczytać fragment Ewangelii, gdzie Jezus Chrystus spotykał się z ludźmi, a szczególnie brał na ręce i błogosławił dzieci. I to jest taki fragment z Ewangelii Marka. Marka, tak. 10 rozdział. Marek, 10 rozdział. Tak, Magda znajdzie, żebyście mogli sobie też w języku angielskim przeczytać. I od 13 do 16. Okej, <laughs> ale zmieniłem. <laughs> Tak, Marek 10, 13 do 16. To ty będziesz szukać, a ja będę czytał. Okej? Marek 10, 13 do 16. A później powtórzę. I tam jest napisane tak. I przynosili do niego dzieci, aby się ich dotknął. Ale uczniowie gromili ich. A gdy Jezus to spostrzegł, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dziatkom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im, albowiem takich jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek by nie przyjął Królestwa Bożego jak to dziecię, nie wejdzie do niego. I brał je w ramiona i błogosławił, kładąc na nie ręce. Widzicie, to też jest taka przy okazji lekcja dla Rafała, dla Reni i dla Kornelii. Jezus tutaj powiedział, że kto nie stanie się jak dziecko. I zauważcie, dziecko jest takie niesamowicie niewinne, prawda? Szczęśliwe, piękne, kochane. Chcemy je tulić i ono jest takie szczere w swoim postępowaniu. To jest właśnie piękna lekcja. Jak Jezus powiedział, jak ludzie, którzy podążają za Nim, mają upodabniać się do dzieci. Dlatego cieszę się, chciałbym właśnie tak, jak Jezus to powiedział, jeśli uklękniemy, położyć swoje ręce na waszą córeczkę i modlić się, aby Bóg obdarzył was i ją swoimi błogosławieństwami, aby dał jej mądrość, zdrowie i abyście razem mogli tworzyć szczęśliwy dom, idąc w poznaniu Boga każdego dnia. Okej? Jeśli mogę was prosić, abyście powstali, powstańcie, a ja uklęknę.
Umiłowany Ojcze, tak bardzo cieszę się, że dzisiaj jesteśmy tu razem, że możemy teraz w szczególny sposób prosić Cię, abyś błogosławił Rainę i jej rodziców. Chcę oto teraz unieść swoje ręce na głowę Rainy i prosić Cię, Panie, aby Twoja łaska stąpiła na nią, abyś pobłogosławił jej dzisiaj, chociaż jest maleńką dziewczynką. Ma tylko 4 miesiące prawie, ale Panie, ona jest Twoim kochanym dzieckiem, tak jak jej rodzice. Ona jest tą, która będzie wchodziła w to życie i będzie doświadczała miłości, ciepła, a także trudności i doświadczeń. Czasami będzie smutna, czasami będzie radosna. Ale tak jak Ty kładłeś na dzieci ręce i błogosławiłeś, tak my dzisiaj chcemy, abyś błogosławił Rainę, abyś dał jej dużo zdrowia, abyś dał jej dużo mądrości, abyś dał jej dużo radości w życiu, abyś obdarzył ją błogosławieństwem, aby zawsze miała co jeść, aby zawsze miała czym się przyodziewać, aby zawsze mogła doznawać bliskości ludzi, aby zawsze mogła czuć, że jest dzieckiem Twoim i aby jej rodzice mieli też mądrość, aby kształtowali ją najlepiej, jak to jest możliwe, aby oni również czuli szczęście, że dałeś im to dziecię jako Twój dar i aby odczuwali w tym błogosławieństwo, aby również, będąc w tej nowej dla nich kulturze, mogli mieć otwarte serce na poznanie Ciebie, Boga, Stworzyciela nieba i ziemi i każdego z nas. Daj Boże, aby razem dobrze się czuli tu w Polsce i aby każdego dnia mogli doświadczać Twojej łaski i ciepła, i przyjaźni ludzi i razem niech tworzą szczęśliwą rodzinę. Dziękuję Ci, Boże, że błogosławisz ich i że Twój Święty Duch będzie ich prowadził przez łaskę Jezusa Chrystusa. Chwała niech Ci będzie za to. Amen. Na pamiątkę dzisiejszej uroczystości chcielibyśmy Wam dać taki mały prezent.
Tu jest takie świadectwo, że dzisiaj była ta uroczystość, a także taka mała Biblia dla dzieci, kolorowa, malutka. To jest dla was na pamiątkę. I jeszcze na wasze ręce dowód naszej sympatii, wdzięczności, miłości do was. Niech Bóg was błogosławi i niech was wspiera. I niech wczyni wszystko, co najlepsze dla waszego życia. Dziękuję wam serdecznie.